Zadanie dziesiąte. Z pudełka, w którym jest tylko 6 kul białych i n kul czarnych, losujemy jedną kulę. Prawdopodobieństwo wylosowania kuli białej jest równe 1/3. Liczba kul czarnych jest równa 9, 2, 18 lub 12. To zadanie jest troszkę inne niż te zadania, które robiliśmy z rachunku prawdopodobieństwa dotychczas. Musimy do tego zadania podejść troszkę inaczej. W pierwszym kroku, tak samo jak w poprzednich zadaniach, wyznaczymy liczbę wszystkich zdarzeń elementarnych. W tym celu musimy określić, ile jest wszystkich kul. Z treści zadania wynika, że kul białych jest 6, a kul czarnych jest n, czyli wszystkich kul będzie 6 plus n. Czyli 6 plus n to jest nic innego jak liczba wszystkich możliwych zdarzeń. W drugim kroku musimy ustalić liczbę wszystkich zdarzeń sprzyjających. Sprzyjającymi zdarzeniami są wszystkie te sytuacje, w których wylosowaliśmy białą kulę. Skoro kul jest 6, to liczba wszystkich zdarzeń sprzyjających też jest równa 6. I w trzecim kroku wyznaczamy liczbę czarnych kul. Z treści zadania wynika, że prawdopodobieństwo wylosowania kuli białej jest równe 1/3, czyli P od A jest równe 1/3. Wiemy również z definicji klasycznego prawdopodobieństwa, że klasyczne prawdopodobieństwo jest opisane wzorem P od A to się równa liczba zdarzeń sprzyjających dzielone na liczba wszystkich możliwych zdarzeń. I teraz, jeżeli podstawimy tutaj pod ten wzór to, co wiemy, to my tutaj otrzymamy 6 dzielone na 6n. Przy czym, biorąc pod uwagę jeszcze tutaj tą daną, którą mamy, prawdziwa jest następująca równość. 6 dzielone na 6 plus n jest równe 1/3. I teraz takie równanie, które tutaj otrzymaliśmy, musimy rozwiązać. W jaki sposób? Przemnożymy wszystko przez to, co stoi tutaj w tym pierwszym mianowniku, czyli przez 6 plus n.
Zwróć uwagę, że ja tutaj całe to wyrażenie biorę w nawias. Fakt, że wzięłam to wyrażenie w nawias, oznacza, że mnożę obustronnie przez całe to wyrażenie. Natomiast gdyby tego nawiasu zabrakło, to by się okazało, że ja obustronnie mnożę tylko przez 6, natomiast dodaję obustronnie n. Dlatego ważne jest, żeby całe to wyrażenie było wzięte w nawias. I na podstawie tego mnożenia ja tutaj otrzymuję 6, które jest równe 1 trzecia razy 6 plus n. I teraz na tym etapie ja muszę wymnożyć zawartość tego nawiasu przez 6. W wyniku czego otrzymuję tutaj 1 trzecia razy 6 to jest 2, dlatego zapisuję tutaj dwójkę. No i 1 trzecia razy n to jest po prostu 1 trzecia n. Na razie to równanie zamieniam stronami, czyli zapisuję 2 plus 1 trzecia n jest równe 6. Muszę to równanie teraz rozwiązać, czyli traktuję to jak każde inne równanie stopnia pierwszego, czyli niewiadome zostają po lewej stronie równania, wiadome na prawą przenoszę, pamiętając oczywiście o zmianie znaku. Na tej podstawie otrzymuję tutaj 1 trzecią n, która jest równa 6 odjąć 2, czyli 1 trzecia n to jest dokładnie to samo co 4. I teraz ja powinnam obustronnie przemnożyć, podzielić to wyrażenie przez 1 trzecią. Natomiast musimy pamiętać, że dzielenie to jest to samo, co mnożenie przez odwrotność. Dlatego ja mogę obustronnie równanie przemnożyć przez 3, więc otrzymuję n równe 12 i to już jest nasza odpowiedź, czyli na podstawie tych obliczeń wyznaczyliśmy liczbę kul czarnych i ona jest równa 12, czyli tutaj prawidłową odpowiedzią w tym zadaniu jest to, że w tym całym zbiorze, w tym pudełku jest 12 czarnych kul.